3 minuty do celu.
No to już.
1,8 km. Tak, tak. Już w zasadzie chyba jesteśmy na tej drodze, nie? Węgierska górka. No tu jest ten parking, no.
Quada nie ma żadnego.
Proboszcz zaraz wyjdzie, chłopie. Teraz nas słyszysz normalnie, tak?
Tak, słyszę.
Mariusz, tak? Tak a propos.
Tak, Mariusz.
To ile już kilometrów, Mariusz, zrobiłeś tym kładem?
1423, ale stówka była, tak jakby coś się stało, że licznik nie chodził przez około 100 km. No to 1500.
Aha, aha. Okej, okej.
Wiesz, to jest Odes. Licznik paruje, czasami się potrafi wyłączyć.
No wiem, wiem, to tak samo jak RM, czyli jego brat.
Tak.
I Stels.
Ale zdaje mi się, że jednak Stels i RM jest tak jakby ciut dopracowane bardziej. Aby ktoś się przyłożył.
Wiesz to, tego nie wiem, bo nie miałem jakoś do czynienia z Odesami, nie? Bo to jest twój pierwszy quad?
Tak. Tak, mój pierwszy quad i to, że go mam, to jest mniej więcej gdzieś tak, patrząc po YouTubie, to 30% twoje, wiesz co, bo teraz się pogubiłem trochę dobrze, 30% twojej zasługi.
Haha, spoko.
Aha. Firmy po prostu, rozumiesz, że zanim podjąłem decyzję, to było mnóstwo badania tematu i filmy.
Wiem, wiem, wiem.
Jak to wygląda, jak to się je.
Że można fajnie czas spędzić na kładzie, a nie tylko orać, nie?
Dokładnie, no ale ja też dużo na rowerach elektrycznych jeżdżę, tak.
No widziałem, że coś tam masz właśnie.
Takich zwykłych, tak. Zwykłych i takich mocniejszych.
Też bym pojeździł, tylko mnie żaden nie uciągnie. <laughs>
No ten mój duży by cię uciągnął, on ma 8 kW, to wiesz co, pojechaliśmy chyba źle, ale wyjedziemy stąd. Tak aby...
A bo ty nie masz takich map, traków zawsze na żywioł?
Nie, bo... O co chodzi? Tam mieliśmy jechać, ale zjedziemy sobie okrężną drogą.
Spoko.
Zobaczycie bunkry przynajmniej przy okazji. Tu taka linia obronna była słynna.
Aha.
I tu pozostałości są takie trzy bunkry słynne, trzy, cztery nawet.
No widoczki piękne.
O, po prawo macie jednego. Byczka.
Ale zajebisty, można tam podjechać po to?
O, popatrz, Kamil,
Tak, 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 możemy teraz podjechać, bo teraz
Dawaj tam.
możemy na chwilkę podjechać, no.
Ładnie to wygląda.
jest to fajne.
Kurde, ale popatrz jaki ten, zestrzelany jest, nie?
No. Nie chciałbym być w środku, jak go zdobywali.
Masakra.
Kurde.
Bo dziury są okrutne, to tam ludzie prawdopodobnie wyparowali.
Wow.
Nieźle.
To teraz nie powiemy, bunkrów nie ma i tak jest zajebiście.
Tak, tak, tak.
Ale super, kurde.
Tam w dole jest jeszcze jeden, na dole jest taki jeszcze większy z działami, z helikopterem. I jeszcze jest na tamtym zboczu.
Wow.
To była cała linia obronna, nie?
Sztos totalny.
No.
Może by sobie tu zdjęcie panowie zrobił, bo to ładne ten.
Można, można. Ja mam dużo, to już nie będę robił.
<laughs> Ale chodź z nami tutaj, nie?
Aha, dobra, dobra, tak.
Oczywiście, no to we trzech przecież jesteśmy, nie?
Ja to zobaczę, co tam jest w środku.
Żebyś tam nie został,
Żebyś na minę, żebyś nie trafił.
Może być?
A bo to, ty, to nie wchodzę.
<laughs>
Ludzka mina. No wiesz, turyści tutaj, to jest punkt taki, że się spotykają turyści z całej okolicy.
No i niszczą, po prostu.
Wiesz, bronili się, dopóki była piechota, podciągli duże armatki i poszło wszystko. Też jest fajny teren do quadów, tylko tam gonią.
No wiem, bo jest popularny bardziej.
Tak, wszystko co jest bliżej Bielska i Żywca,
Tak, to tam dużo ludzi i też pilnują, nie? Konkretnie.
jakby jeździli ludzie tak jak my jeździmy, nie byłoby problemu. Problem jest wiesz z kim?
Tak.
Tak.
Rura, maneta, hałas, bez tłumika, a ludzie są uczuleni, wiesz.
Tak, tak.
Ja wiem, dokładnie.
To zawsze właśnie z tym samym problem jest, nie?
Ale fajnie, fajny bunkierek.
Kurde, zarąbisty.
Słuchaj, Kamil, jaką ty używasz tą nawigację?
Mówisz o tym urządzeniu Garmina, które mam?
Tak, tak.
No to Garmin.
Jaka 700?
Nie, nie, Garmin Tread się nazywa.
Aha, bo ja widziałem tak.
Ona jest dotykowa. 700 też jest spoko, tylko... No nie wiem, to nie.
Cena?
One...
Podobna?
Znaczy 700 w sumie droższa. A ja...
No właśnie to mnie przeraziło.
Ale to powiem ci, że to ci nie zrobi nic więcej niż taki Locus Map.
Aha.
To jedyny plus tego urządzenia jest taki, że to jest po prostu zewnętrzne urządzenie i ty się nie musisz martwić, czy masz telefon naładowany.
Tak, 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 tak.
Wiesz, to bardziej w ten sposób. Ale w obsłudze jest dużo jakby gorszy, trudniejszy niż taki Locus, nie?
Mhm.
Locus jest fajny, intuicyjny, jest okej, wszystko działa, jak się go dobrze skonfiguruje.
Ile trzeba dać?
Za tego Garmina?
Tak.
No kurczę, no trójkę trzeba dać.
Aha.
Ja tak kupiłem bardziej, żeby, wiesz, potestować. A nie, że on jest mi jakoś tam mega potrzebny, ale fajnie, no wiesz, ja lubię, ma duży ekran. Także dla mnie to jest jakby, wiesz, całkiem spoko, nie?
Ja, tu wiesz, na razie się nie ruszam z Żywiecczyzny, to tak raczej średni dla mnie pomysł. No może w przyszłości.
Ale raczej nie na tym kładzie.
Tak?
Bo nie mam jakoś zaufania.
Nie masz zaufania, bo...
Do Odessa, no to wiesz, dużo awarii, pasek mi się tak grzeje okrutnie. Nie wiem, czy u was...
Ale masz temperaturę paska ci pokazuje niby?
Tak, zakładałem.
To może dlatego ci się grzeje, bo patrzysz na to.
Nie, <laughs> nie, grzeje się ostro, to wiesz, zimą to czułem nawet jak grzało w lewą nogę, nie?
<laughs> Ale...
A latem, no to tak, teraz już mam 73 stopnie, czyli obniżone jest, bo to wiesz, pokazuje temperaturę powietrza.
Ja wiem, no.
Sam pasek może mieć spokojnie 85 już. Do 120 jest temperatura, że tak powiem, krytyczna.
Wiem. Ale to ja bym się tym jakoś też nie przejmował specjalnie, bo... No bo ktoś to musiał zaprojektować, żeby to działało też, nie? No to jakby też paski strzelały, to...
To też prawda. O, póki zaspa.
Czyli teraz startujemy i się nie zatrzymujemy.
Bo myślę, że mój pasek mnie zmusi, żeby się zatrzymać połowę drogi.
Chyba nie.
<laughs> Tak, bo ja już tu jeździłem, było troszeczkę chłodniej i pasek miał 88 stopni. No ale zobaczymy.
Nie masz co przejmować tym paskiem, naprawdę. Ktoś to musiał zaprojektować.
To Aleczka 4x4 i łogień.
Tak.
Dajecie 4x4?
To zdecydowanie. To zawsze, wiesz. Też masz, quad ma wtedy dużo lżej.
No, aha, no tak, tak.
Wiesz, bo tył cię pcha, a przód cię wciąga.
Tak, tak.
Także to wiesz. I to takie jest to w sensie tak sobie będziemy taką dróżką spykać teraz.
Tak, tak.
Co?
Będą takie, będą dwa momenty, gdzie będzie dość stromo, ale bezpiecznie, ale bezpiecznie.
No. Spoko.
Zobaczycie. Tak jak mówiłem, ja nie jeżdżę na... jak dawca organów, nie?
<laughs> Wiem.
Żeby się prosić o problem, nie?
Ale... No, ale ty tu zawsze na tyle wjeżdżałeś?
Wiesz co, to zależało, ale chyba tak. Ostatnio na tyle wjeżdżałem.
Bo to szkoda nawet napędu, wiesz, no bo tak to moc się rozkłada też na, wiesz, dwa wały i wszystkie koła, nie?
Mhm.
A tak to tylko ten tył ci napierdziela cały czas, to też jest takie...
Mhm. Tak, tak. Tak, tak. Że różnica jest. Ja tu byłem 2 tygodnie, nie no miesiąc prawie temu, więc tak, miesiąc. To już woda swoje zrobiła.
I za każdym razem inaczej, tak, za każdym razem inaczej pewnie traska wygląda, nie?
Już jest dziura po środku, tu znacznie większa niż była.
No.
Widziałeś się wczorajszą pogodę, ja ci napisałem, że u mnie sucho, nie?
No.
No to za pół godziny był tajfun.
Tak?
Grad, to wyrzucało mi ręczniki, leżaki, leżanki, wszystko.
<laughs> No to widzisz.
Mniej więcej tak jak teraz będzie na dłuższym odcinku.
No to czuć, że jedziemy pod górę.
Tak jest.
Kłady czują.
Macie litrówki, to pestka.
Ale to wiesz, na aleczce tutaj sobie każdy da znać.
Tak jest, słuchaj, ja tutaj z żoną wjeżdżałem.
To bez problemu pewnie.
Razem mamy plus załadunek tych paru pierdół, to mamy 160-170 kg. I on wchodził bez problemu, 650.
Wiesz, no po to jest ten bieg L właśnie, nie? O, i tu cały czas coś takiego będzie mniej więcej, tak? Czy tu już był ten taki bardziej, tu już był ten trudniejszy moment?
Będą mi... Mhm.
Nie.
Nie, ostry podjazd będzie później troszeczkę. Co miałem jeszcze mówić? Będą takie momenty, że będzie dużo kamieni. Teraz jest trochę, ale jest dalej grunt, nie?
Wiem.
A będą miejsca, gdzie będą same obluzowane kamienie.
No to wtedy trzeba też, wiesz, trzymać.
Trzeba, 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 no. Wiesz, co jest najgorsze dla mnie na tych trasach? Te leje, co są po środku. Bo raz mi wjechał w tego leja i kład był prawie na boku już.
A.
No bo jak one są głębokie, to zaczyna się problem. Musisz jechać, wiadomo, nad nim, ale jak ci poleci kierownica, no to zaczyna się robić niewesoło, jak jesteś przechylony 35 stopni albo więcej.
Wiem.
A raz tak miałem z żoną, to żeśmy o mało nie polecieli na bok. W takim leju. Ale to takie warunki.
No, jak się wiesz, we dwójkę jedzie, to trzeba jakby też podwójnie uważać, nie?
Tak.
Bo to jest jednak... Wiesz, bo ty się na przykład jako kierowca gdzieś tam przechylisz, a pasażer nie zawsze ogarnie też, nie?
Tak. Mhm. Bo wiesz, ogólnie to my dzisiaj zrobimy przewyższej 1,5 kilometra.
To fakt. Chodź panie.
No. A może nawet i ciut więcej, zależy od waszych chęci.
Heh.
Bo możemy zawsze gdzieś troszeczkę, trochę trasę, wiesz, zmienić, zmodyfikować dokładnie.
Wiem, zmodyfikować.
O, duża woda, duża woda, to lubimy.
Że tutaj?
<laughs>
Co, ty ledwo chłopie kija zamor...
To takie coś, tak.
<laughs> No takie tereny tutaj są bardzo dzikie, nie? Tutaj już bardzo rzadko chyba ktoś jeździ w ogóle.
Słuchaj, najczęściej jeżdżą miejscowi, bo
Ale czym? Terenówkami raczej, tak? Czy...
terenówka albo traktor, bo musisz wiedzieć, że te lasy, co teraz jedziemy, to są w większości prywatne.
No. No. Okej.
Po prostu wiesz, tak samo jak na kładach, niektórzy sobie jeżdżą, oni mogą sobie jeździć tam, gdzie jest zakaz ruchu, w ogóle po lesie, no bo jak jest ich las, albo kuzyna.
No wiem.
Tak, teraz powinno być trochę ostrzej.
Kamil, ile masz temperatury, ci ile pokazuje?
Jakiej temperatury?
70.
O, płynu.
Ja nie patrzę na takie rzeczy, chłopie.
<laughs>
Skup się na drodze, a nie patrz na temperaturę.
Tu trzymajcie kierownicę dobrze, bo jest ostro. Co miałem mówić? Ja mam 78 na budziku stopni, czyli realny gdzieś 88.
Na pasku mówisz.
Tak. 90 stopni. To jest ten najgorszy odcinek.
To lajcik. Spoko.
No.
Elegancko, tylko po prostu trzeba uważać, wiecie, na to, żeby nie przypierdzielić jednym kołem w wysoki kamień, bo wtedy wyrywa kierownica, nie?
Tak. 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 Tak jest, tak jest. Ja już to zaliczyłem 2 razy.
Tutaj prawej się trzymałeś, widzę. Tak, prawej, dobra.
Zarąbiste tereny.
Dlatego mówiłem, Daniel, żebyś sobie powietrze trochę spuścił na takie kamienie, wiesz, bo ty masz dosyć wysokie. Tutaj właśnie optymalnie tak jest, wiesz, 0,2, 0,3 bara. Bo ty, Mariusz, na jakim ciśnieniu jeździsz?
Powiem ci tak, że jak kupiłem quada, to nawet nie sprawdzałem.
Serio? Kurczę,
No, ale jest miękko, jest miękko.
ale co wyprawy powinieneś sprawdzać, dlatego że lubią koła gubić, wiesz, ciśnienie. W sensie, wiesz, na przykład jak jedziesz po takim terenie, to są momenty, gdzie ci na przykład odkleja oponę od felgi na pół sekundy, wiesz, bo gdzieś tam cię dostawi i ci powietrze ucieka, nie?
Aha. A to tak.
Dlatego, wiesz, raczej przed każdą wyprawą powinno się sprawdzić chociaż na tyle, żeby po prostu było równe w każdym kole, wiesz?
Rozumiem. Patrz, tu jest szlak rowerowy. Widziałeś tą tabliczkę po lewej?
<laughs> No.
To jest u nas...
Tutaj, no to powodzenia. To chyba na plecy.
No to słuchaj. To jest dość często popularne tu w Beskidzie Żywieckim. To są szlaki oznaczone jako rowerowe, albo dla dawców organów, albo dla kamikadze.
Ty jesteś kamikadze.
Ja to wyzywałem, bo ja już jak to raz zobaczyłem, sprowadzałem rower prawie kilometr, to już potem tutaj na rowerze nie jechałem.
Jak tam, Daniel, spoko wszystko?
Są tacy...
Nie, spoko, spoko, cieszę się jak dziecko.
<laughs> Okej.
A nic nie mówię, bo wiesz, no, trzymam kierownicę mocno, żeby wiesz, coś nie ten.
Nie, no tak, no trzeba się skupić, tym bardziej, że pierwszy raz, nie?
Tak.
Ale frajda jest.
No fajny, taki fajny podjazd.
Kto sobie nie kupi quada, to nie będzie wiedział.
Tak jest, nie, to jest prawda.
Dokładnie.
Daje tą frajdę, że możesz pokonać taki przejazd. Nie?
Tak jest.
Ciężko byłoby iść pieszo, a tu sobie jedziesz na lajcie.
Tak.
No może nie na lajcie, bo ręce trochę zaczynają boleć. Ta walka tej kierownicy na tej kamce, no ale to jest...
Ale ty wspomaganie masz.
Tak, tak, tak. Tylko że w Odessach wiesz, jakie jest wspomaganie. Jest albo nie jest.
A to można bardzo łatwo naprawić.
<laughs> A jak?
Ha!
Powiem ci, że...
Jak wypijemy flaszkę, to zrobię.
Aha. Słuchaj, ogólnie to mnie nie narzekam. Jest to taka sam raz.
Chodzi ci o to, że jak masz większą prędkość, to ono bardzo przestaje działać, tak? W sensie, że wtedy twardziej działa.
No nie, Nie. Teraz mi się zdaje, że jak jestem właśnie przy małej prędkości, to dość topornie ta kierownica, ale nie zawsze, że teraz jest okej.
No.
Teraz specjalnie sprawdzałem na boki.
Się wspinamy. Tak fajnie, Kamil, czasami po lewej stronie widać jak między drzewami, nie?
Tak, no.
Jesteśmy coraz wyżej.
No to powiem wam, że do celu, tak, to będzie już niedużo.
No tutaj jest dość stromo, teraz spoko, no.
Już żeśmy zrobili 300 metrów w pionie.
Tak?
Tak.
Skąd wiesz, masz to gdzieś tam? Piszę ci?
Nie, w głowie.
<laughs> W głowie.
Oglądam mapy, Google Earth, tam masz opcję sprawdzić wysokość w danym punkcie.
Wiem.
Ona jest z dokładnością do 20-10 metrów, ale mniej więcej, orientacyjnie to dużo nam nie zostało na Magurę.
Jesteśmy teraz na 770 metrów.
770,
Teraz jest 770 nad poziomem morza.
no to szestówka z grosiki. No to mniej więcej dobrze.
No widzisz, masz sprzęt, to Locus Map ci to podaje.
Nie, nie, ja teraz mam na Garminie jeżdżę, wiesz, na Garminie.
Aha.
Ale Locus Map oczywiście też, tylko Locusa trzeba, znaczy inaczej, Locusa się można wystraszyć na początku. Trzeba go pogłaskać, trzeba go przytulić parę razy i <laughs> będzie naprawdę zajebisty, nie?
Aha.
A przede wszystkim trzeba go dobrze skonfigurować, wiesz?
Trzeba.
Tak, żeby działał totalnie offline i jest naprawdę wtedy totalnym sztosem, nie?
Aha, rozumiem. Tu będzie polana i będzie przystanek. Przystanek Alaska.
<laughs> 800 metrów.
No. Wiesz, żeby sobie w cieniu stanąć, bo potem z cienia raczej nie będzie.
Tak, w cieniu, no. <laughs>
O, to tutaj na tej trawce. Dobra. 800 metrów.
823.
No, to już prawie. Tu kawałek dalej już jest szczyt, potem będziemy się trzymać tych wysokości mniej więcej, nie?
Gasimy na chwilkę, żeby sobie odpoczęły?
Mi wyskoczyło na 5, to może chwilę pochodzi?
Dobra.
Tobie też. To samo.
Musi, ale wiatrak chłodzi, wiesz, no, musi.